Niektórzy z nas zastanawiają się, ja się tak kiedyś zastanawiałem, czy bycie aktywnym ojcem, czyli takim ojcem, który karmi dzieciaka, przewija pieluchy, fuj, i w ogóle bawi je, buja, czy to jest w ogóle męskie. I tak rozkminiłem sobie ten temat w głowie na taki sposób, bo co to znaczy, że coś jest męskie? Myślę, że częścią męskości jest coś, co się podoba kobietom. Pewnego razu dowiedziałem się, że kobiety lubią w mężczyznach przede wszystkim różnorodność. Od sasa do lasa. To jest bardzo atrakcyjne. Więc jeżeli jednego dnia jesteśmy takim facetem, który idzie do roboty, w biznes albo polować na zwierza i wraca z takim okrwawionym zwierzakiem, no albo z wielkim jakby przelewem na konto, albo kasą w gotówie, no i rzuca tą kasę, no to to jest mega męskie i to kobietom się podoba. Ale następnego dnia, albo właściwie za godzinę, jak bierzemy się tego małego dzieciaka, jesteśmy takim mięciutkim misiem, który jest opiekuńczy, przytuli tego dzieciaczka, weźmie się i zmieni tą pieluchę jednak i da radę to wszystko zrobić, to to pokazuje naszym kobietom totalnie odmienną stronę naszej męskości. Jak one zobaczą oba te spektra w bardzo niewielkiej ilości czasu, to sobie myślą, że naprawdę jesteśmy fajnymi facetami. I to czyni nas jeszcze dużo bardziej męskimi.